Hejka, witajcie na moim kanale, z tej strony karolliciouss. Moi drodzy, znajdujemy się w Nowym Jorku i dzisiaj idziemy testować tak naprawdę, no chyba konkurencję, to nawet taką powiedziałabym, że dość naprawdę dużą dla McDonalda, a mianowicie idziemy testować Chick-fil-A, czyli tak naprawdę fast food, który w, w swojej ofercie, z tego co kojarzę, chyba tylko serwuje kurczaki, czyli chickeny. Idziemy spróbować ich hamburgerów, idziemy spróbować ich nuggetsów, idziemy spróbować ich frytek, bo mają te waffle fries, czyli niestandardowe tak naprawdę te cieniutkie, tylko takie bardziej ala gofrowe bym powiedziała, Waf-, waflowe, nie gofrowe. No i w teraz w swojej ofercie mają edycję limitowaną z precelową bułką, także idziemy testować. Czy może będą lepsi niż McDonald's? Who knows, who knows. So, see ya, jedziemy na miejscówkę. Bajo! Także, moi drodzy, dojechaliśmy. Ja właśnie kupiłam bilecik, co bym e, nie dostała niechcianego bardzo mandatu. Zostawiam w samochodzie, a zaparkowałam dosłownie przed samą lokalizacją. Tu jest Chick-fil-A, dosłownie za drzewami, ale podejdę bliżej i pokażę wam baner. To właśnie to miejsce, do którego dzisiaj się udajemy. Dokładnie z tym kurczaczkiem. Chick-fil-A. I mają cherry berry Sprite'a. Zobaczcie, czy powinnam go spróbować. Dokładnie o tych frytkach wam mówiłam. Waffle fries. A my co, nie pozostaje nam nic innego, lecimy do środka. Oh, it's exit? <laughs> Thanks, thank you. <laughs> A pan e, przemiły z tyłu z obsługi, e, weszłam przez e, exit, czyli przez wyjście tak naprawdę. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. Ej, naprawdę przeogromna przestrzeń. Okej, to mamy na pick-up, na order. Normalnie mamy dwie linie, czyli e, zobaczcie, jakie to jest w ogóle duże. Made with care. Banner. Uuu, a my idziemy właśnie chyba po takiego burgerka dzisiaj preclowego. Co wy na to? Mamy też wersję spicy. I mamy... <gasps> Ej, zobaczcie, jaki baner. Ale jajka. Mówią, żeby przestać jeść wołowinę, żeby przestać jeść krówki. Zobaczcie. Wow. Jednym słowem, wow.
No, powiem wam, że nieźle się zapowiada. I w ogóle tutaj mamy ich. Tak to wygląda. W międzyczasie, w międzyczasie jak stoimy w kolejce, możemy sobie wybrać menu, co chcemy. Yeah, I'm fine, I'm fine. Spójrzcie na to. Wow, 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 wow. Zobaczcie, jak tutaj panowie szybciutko pakują zamówienia, a za mną już się ustawia kolejka do odbioru. W ogóle zobaczcie, ile mają swoich sosów autorskich. Nice, thank you. Mamy barbecue Polynesian, miodowa musztardka i tutaj różne. Jestem z powrotem. Za mną macie akurat idealnie rozmieszczony baner, logo firmy. A no i cóż, odebrałam moje zamówionko, tak naprawdę chyba w przeciągu dwóch minut. A spróbujemy tej nowego, znaczy tego nowego Sprite'a Cherry Berry, czyli tak naprawdę borówkowo, jagodo, <laughs> jagodowo, tak, jagodowo-wiśniowy. No i nasz order. Troszkę zamówiłam, także sprawdzimy, czy się opłaca. Ej, w ogóle jak to jest wypchane. Zobaczcie. Ja mam tutaj dosłownie jakieś i chlebki, i krakersy, i dosłownie masło dostałam nawet. Naprawdę? Wow. Zobaczcie w ogóle jakie sosy wielkie, saszetki. O! Kto zgadnie, ile e, kalorii ma taki jeden opakowanie sosu? Ile, ile takie ma jedno opakowanie sosu? Ja cię sunę. Ponad trzysta kalorii. Saszetka, saszetka sosu! No way. Ja cię sunę. Okej, zrobimy mały unboxing po kolei wszystko. I waffle fries. Burgerek, ten preclowy pewnie. I nie uwierzycie, ale w Chick-fil-A możemy dostać rosół. Ej, rosół z fast fooda? Nigdy nie jadłam. To będzie autentycznie mój pierwszy raz z wami. <laughs> I dostałam łyżeczkę do niego. Powiem wam, że wygląda zacnie.
<laughs> Może zanim zaczniemy jeszcze tutaj e, tasting, e, opowiem Wam kilka tak naprawdę ciekawostek, informacji o samej e, restauracji, samej fast foodowni Chick-fil-A. A powiem Wam, że myślałam, że to jest jakieś, e, że to jest jakaś nowość tak naprawdę, a to już powstało w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, pierwszy lokal powstał. I w tym momencie mają około trzech tysięcy lokali już na cały świat. I co ważne, sprawdziłam, jest to pierwsza, znaczy nie, jest ono na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o sprzedaż fast foodów. Czyli tak naprawdę już pobiło e, McDonalda. Czaicie? Nie wiem, czemu jest taki boom na to. Sama restauracja, sama tutaj e, fast foodownia zawsze jest zamknięta w niedzielę po to, że niby jest bardzo friendly z pracownikami, żeby po prostu dać im niedzielę jako dzień wolny, wiadomo, ustawowo. Dzień święty święcić, tak? Także mamy krakersiki, dostaliśmy, dostaliśmy trzy pakietki sosu ich. Mamy też Dijon mustard, wrapa, rosół, preclowego burgera, fryteczki i zobaczcie, jakie mini opakowanko nuggetsów. To są nuggetsy. Czajcie? Pięć nuggetsów? Ciekawe, ile to kosztowało. Dobra, otwieramy, testujemy. Może zaczniemy klasycznie od frytek, bo nikt nie lubi zimnych frytek i ja należę również do tych osób. I to jest ten ich sos. W ogóle sam sos, a, ich kultowy tak naprawdę, a, powstał przez przypadek, gdyż e, po prostu jeden z pracowników e, zaczął mieszać po prostu ze sobą składniki, czyli jakiś sos barbecue, majonez, e, śmietanę, wiadomo, klasyczny <laughs> tysiąca wysp. No, widzę, że w tym momencie już tutaj e, lista składników się deko, deczko rozrosła. No ale może nie jest aż taki tragiczny. Gdyż ogólnie sama firma no raczej szczyci się z tym, że ma zdrowe właśnie składniki, że niby jest ta lepsza, no nie? Że to nie jest taki typowy fast food, gdzie przychodzicie i totalne otuszenie, no nie? No ale czy ja wiem? A tak wygląda lista składników i sosu. Także otwieramy i lecimy z frytami. Zobaczcie, jakie wielkie w ogóle. A wy wolicie frytki klasyczne, krabowane? Czy takie skinny jak są w McDonaldzie? Czy lubicie właśnie takie urozmaicenia? Mmm, słodki sosik. Powiem wam, że frytki jak frytki. I ja chyba też bym ogólnie została jednak przy tych klasycznie McDonalda.
W tych właśnie McDonaldach, bo ogólnie już jest cała tablica Mendelejewa. No ale jednak chyba są top na pierwszym miejscu. I nie chyba tylko w moim rankingu, tylko w waszym również. Mhm. Fajne, ale nic specjalnego. The waffle fries. Jestem strasznie, ale to strasznie ciekawa tego rosołu. Rosół w fast foodowni. To w ogóle... Ja nie wiem, czy to w ogóle występuje razem. Czy będzie to rosół na kostce rosołowej, <laughs> czy jednak <laughs> myślicie, że to był to na bulionie, na wywarze robiony. Wow, nawet kurczak jest w środku, ale hit. Ej, w ogóle jaki gęsty jest, wy tego nie widzicie. Zaraz może wam pokażę. No jest mega gęsty i w ogóle jak u nas w Polsce zawsze są nitki do rosołu, tutaj mamy świderki. Zobaczcie. Widzę, że pływa tutaj marchewka, seler. No jest strasznie gęste. A coś czuję i nie wiem, czy dobrze czuję, że to po prostu przyjeżdża jako taka pulpa i oni to po prostu podgrzewają. Wiecie, o co chodzi? Że to jest takie galaretkowate. Och, gorące. No ja bym tego ogólnie rosołem nie nazwała, no ale może dla Amerykanów to jest rosół. Mm. Jest to słone. Wiadomo, jak w każdym fast foodzie musi być sól wszędzie, w dużej ilości. Ja bym powiedziała, że jest to bardziej zupa taki kleik na brzuszek, jak jesteś chory. Mhm. Fajnie, że jest dużo kurczaka tutaj. Tego gotowanego niby. No ale do naszego polskiego rosołu, tak jak powiedziałam, kompletnie się nie umywa. Ale jak na zupę z fast fooda, też nie ma tragedii. Próbujemy teraz nuggecików. A co to jest w ogóle napisane? Crispy Bites of Pure Delight. Proszę bardzo. Próbujemy oczywiście z tym ich sosem. Mm. Co jest fajne w tym kurczaku? Autentycznie czuć kurczaka. Naprawdę. Jeżeli miałabym porównać um, nuggetsy z McDonalda a to, no to jeżeli chodzi o składnikowo, no to tutaj czuję, że jem kurę. Tam e, podejrzewam, że jest pies zmielony z budą, więc e, może serio jest to lepsza wersja? Może lepsza, zdrowsza? No naprawdę, jestem zaskoczona. Autentycznie, nawet jak zobaczycie, jak się rozrywa, to widać kurczaka. Wow.
Jest fajny, panierka jest chrupiąca. Mhm. Nieźle. Naprawdę miłe zaskoczenie, serio. Lecimy chyba z ich wersją limitowaną, moi drodzy, czyli preslowym burgerkiem. Wygląda spoko. Czy tak smakuje? Czy wygląda jak ten e, burger, co pokazywałam wam na, na wejściu? Zobaczcie w ogóle, ile sałaty. Mamy wielki kawał kurczaka grillowanego. Dużo boczku, cheddar chyba ser, pomidor. Ale w ogóle w e, tych hamburgerach nie ma żadnego sosu. Ani na górze, ani na dole. Kompletnie. Serio? Czy ja mam sobie sama go dawać tam do środka? Dziwne. Dziwne, ale może jest w tym jakaś metoda, moi drodzy, także otworzymy sobie ten avocado lime ranch, tak? Sos. trzysta kalorii. Serio, trzysta kalorii. Szok. No chyba nałożyłam go konkretnie. Mm. Mm, nawet nie jest zły ten sos, powiem wam. Jest lekko kwaskowaty. Ej, naprawdę wygląda ładnie ta buła. Oby tak smakowała jeszcze. Moi drodzy, naprawdę miłe zaskoczenie, nie jest złe. Serio. Mhm. Mm. Jem jak świnka, sorry. Naprawdę nie, nie, nie smakuje źle. I powiem wam, że jest dużo lepszy od tego smash burgera, co jedliśmy w Shake Shacku. Zupełnie, a podejrzewam, że jest tańszy, jak sprawdzę na rachunku. Grillowany kurczak, fajny sosik, bułka preslowa fajna. Wszystko się zgadza. Ja jestem na tak, a wy? Została nam ostatnia pozycja, czyli tak naprawdę mamy wrapa z kurczakiem. Na zimno podawany jest, na zimno, czyli taki to go przekąska, lunchowa bardziej. Czy jest duży? Ale zobaczcie, jak jest wypchany kurczakiem. Mamy dużo sałaty, widzę, że mamy tam cheddar. No i znowu nie ma żadnego sosu. Czyli tak naprawdę co, oni nie dają sosu do środku? Come on. I jest ogólnie on zawinięty w pięć warstw papieru. Serio, zanim ja to otworzę. Widzę, że tortilla jest jakaś taka pełnoziarnista, whole wheat. Spróbujmy to bez sosu, ale nie mam sos. Może być sucho, może być sucho. Może jakby to podgrzać, to widzę w tym potencjał. Serio. Jako zimne średnio, ale jakby podgrzał to, to naprawdę mogłoby być smaczne. Ale zabieram go i dam go panu kamerzyście, bo na pewno jest głodny w domku. Czy macie w Polsce czerwonego Sprite'a? Czerwony.
Jest słodki, trochę cytrusowy, ale chyba jednak co oryginał, to oryginał. I ja bym została przy klasyku. Ogólnie zapłaciłam za to wszystko tak naprawdę czterdzieści dwa dolary. Czy to dużo? Za zupę, burgera, wrapa, nuggetsy, Sprite'a, o, frytki. Wydaje mi się, że a, nie ma tragedii, choć na pewno jest e, droższy niż sam McDonald's. Chyba sama teraz to poczułam właśnie tą niby lepszą wersję, zdrowszą. No nie wiem. Ogólnie jest, no tak, powiem wam szczerze. Smaczne były te pozycje, smaczne, smaczne. Także co, ja bym chyba zostawiła jakieś sześć na dziesięć, sześć i pół na dziesięć, może siedem, coś takiego. Podejrzewam, że jeszcze tutaj wpadniemy, na pewno. Na pewno jak jesteśmy gdzieś w trasie, to jak będziemy gdzieś w trasie, to na pewno zahaczymy o to. Zapraszam was na zewnątrz, pokażę wam, bo widziałam, że tam po prostu sobie pani jakaś grilluje na ulicy. Kompletnie, po prostu rozstawia sobie grilla i grilluje. Ciekawa jestem, co proponuję. Widzimy się na zewnątrz. Jesteśmy na zewnątrz. Powiem wam, że nawet było smacznie i zobaczcie, jaka to jest w ogóle ruchliwa ulica. Mamy tutaj, zobaczcie, jakie dragon fruity, czyli smocze owoce. O wow, kolejka na autobus. Patrzcie, jak się ciągnie. Nieźle. Ci wszyscy ludzie, moi drodzy, czekają na autobus, czajcie? A widzę, że pani sobie tam grilluje. No nieźle. Zobaczcie, normalnie w wózku na śmietnik. Nice. Pani sobie normalnie e, grilluje kukurydzkę i robi szaszłyki. Także e, tak to wygląda. No i co? Lecimy, moi drodzy. Lecę na chatkę. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę. Może jakiś mały subik by wleciał. No i co? A i w ogóle tu jest ludziów jak mrówków, naprawdę. Ogólnie polecam wam Chick-fil-A, a raczej spoko. Jeżeli macie do wyboru e, McDonald's a Chick-fil-A, ja bym chyba teraz wybrała Chick-fil-A, szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi o te burgery z kurczakiem. Na frytki wiadomo, McDonald's bezkonkurencyjne. Ale jeżeli chodzi o te burgery z tym grillowanym kurczakiem, sztos, totalnie sztos. Także, o jakie precjoza, zobaczcie.
Także co? Do zobaczenia w kolejnym kulinarnym miejscu. Bye!